Złota, czy jakoś tak, nie? W każdym bądź razie muszę swoje I P w ogóle ogarnąć.
Aha.
Aha, dobra, mam. Wy macie moje I P? No w Hamachi to moje, nie?
No, no, no. Mamy. O kurde, muszę...
dwa pięć kropka jeden siedem dziewięć kropka dwa zero trzy.
Tutaj. Trzy.
<gasps> Przepraszam, nie odpalajcie jeszcze, zapomniałem odpalić serwera. <laughs>
A.
<laughs> Dobrze, że powiedziałeś, bo bym odpalał już.
Nie no, I P możecie wpisać, tylko muszę
Fireworks.
Wbijamy na serwa, którego nie ma.
odpalić. <laughs> Oj tam, no dobra, no.
<laughs>
Okej.
O, jak zwykle jeszcze mi się zacięło, dobra. Mm. Muszę w ogóle sobie kupić stacjonarnego kompa, bo ten jest jakiś słaby.
Aha, bo ty masz laptopa. Ja też właśnie cisnę akurat.
O,
Ja mam
<laughs>
Cube.
przerąbane tylko z y, tymi.
Serwer, gdzie jest serwer? O, jest serwer. Nie ten, o ten serwer, dobra.
Okej, a ja po prostu sobie wbijam select, no i już mi wbija.
Okej, już odpalone.
Nie muszę I P wpisywać. To jest ten plusik.
Jak?
Dobra. Ja już, no bo ja już mam go zapisanego, tak jak w Minecrafcie, że po prostu
Czemu?
Nie, nie, to nie działa tak, to nie działa tak.
mam go, ale, ale ja tak mam.
Aha.
Ja wchodzę w
Jaki
Ale ja tak mam i tak
multi...
bezsens!
będzie.
Cube World mi się zaciął!
A ja jestem gdzieś na pustyni. No świetnie, świetnie.
O, dobra.
A ja nie mogę wbić.
Error could not connect to server. No bo nie ma takiego serwera, bo brakuje trzynastki. Dobra. O, ktoś się zalogował, widzę to na moim... Kto to?
Ja jestem.
Kto to?
A ja nie mogę wbić.
Ktoś...
Nie wiem, bo ja jestem na serwerze.
Dwa nowe questy. O, widzę, o, teraz ja się też... <gasps> Mam nowy quest! A, znaczy go już mam. Nie, znaczy nie mam go.
Aha.
Nie jesteś na serwerze, ponieważ musisz wpisać I P.
Tak? A, to Jezu. Ja tak myślę, dlaczego nikogo nie widzę.
Ja, mi nie
No widzisz.
Yy...
działa. Code not yy, connect to server.
<laughs>
O, dobra, już się zamulił, dobra, ja już...
Serwer nie istnieje.
No bo ty słaby jesteś, ja już się zalogowałem.
Keyboard.
A ty w ogóle masz moje Hamachi? <laughs>
No nie wiesz? Skąd ja mogę właśnie twoje I D?
<laughs>
No z
Stop.
Aha, trzynaście!
Hamachi, no. No trzynaście brakuje, tak?
Facepalm trzynaście.
Connecting to server. Czekaj.
Właśnie.
Jak jest?
Dobra, kaktusy przez ten czas pozbieram. W ogóle mam kamela. I mogę na nim jeździć.
Kamera, czyli? <laughs> Aha, to jest zwierzę jakieś.
<laughs> Wielbłąd. Tak. <laughs> Jakieś zwierzę.
Ale wy będziecie daleko, daleko, daleko ode mnie.
Mam nadzieję, że...
No i my jesteśmy na pustyni chyba, nie?
jeden,
Znaczy
Gdzieś nie
siedem.
na razie ja jestem tylko.
początek.
Ja też będę zaraz chyba. dwa, zero, trzy. Nienawidzę I P wpisywać.
Czekaj, ja muszę zmienić postać na tego maga.
O, w ogóle mam itemy dla maga. <laughs>
No świetnie. <laughs> O.
Dla Warriora i dla Warriora.
No.
No przepraszam cię, dla Rangera już nic nie mam.
Mm.
Może... A czekaj.
Mm.
Eee, słabo nie mam.
O dobra.
<laughs> Już ci nadziei narobiłem.
Nie.
A no, już ci nadziei narobiłem. Nie, nie mam nic dla niego.
Ale go pocieszyłeś?
No.
Ciemno, ciemno, ciemno.
Nie mam nic dla Rangera, niestety.
Ale...
Ciemnek.
Gdzie jest mój piesek?
No weź te wciśnij.
Gdzie on?
Te. Aha, no dobra.
Masz swojego koliego.
<laughs>
W ogóle mam mnóstwo żarła i nawet nie wiem, co się tym oswaja, nie?
A, Kamel to jest wielbłąd.
Wiem, że... Tak, to jest wielbłąd.
Mm.
Ja mogę na tym wielbłądzie jeździć.
<laughs>
Zobacz, jaki koks.
O ludzie.
<laughs> Jeszcze mogę skakać wokół ciebie. O, lag był.
A ja na swoim psie nie.
No nie, no nie masz jeszcze skilli takich.
<laughs> Jaka szkoda.
Nie masz skilli, nie?
Wytypy, ja to teraz źle wpisuję to I P głupie.
Bo ty jesteś głupi. Nie no, żartuję, no. Weź szybko wpisuj.
O, dobra, dobra.
Dzięki.
Nie no, żartuję, fajny jesteś. Gumiś, no, zrobisz mi w końcu sok z gumi jagód.
<laughs> Czekaj.
Good Polak.
Jest! Czemu ty masz pierwszy poziom?
A ja się wpisałem. A tak, dobra, mam już
Czemu ty
Bo czasem ktoś wbija
latarenkę.
masz pierwszy pomóż?
i nie wbija.
Poziom?
No, no bo mi się tam ta postać nie zapisała.
Jaki?
No świetnie.
Nie muszę tego komentować. No dobra, no to co?
<laughs>
Musimy wracać do niego, no bo spójrz, my jesteśmy obok drugiego miasta, a on jest w piździet i jeszcze dalej.
No właśnie widzę.
No.
No raczej go, nawet go nie widzę.
No właśnie go też nie widzę.
Mój kolega ma dwa tysiące sto czternasty level.
<laughs> Okej.
Jemu się nudzi, czy na hakach jeździ, czy po prostu już nie ma co w domu robić? A, bo ty nie masz, nie możesz na pecie jeździć. Znaczy nikt na petach nie jeździ, tylko na
No właśnie. No.
Quest complete!
zwierzętach.
Mam postać, quest complete.
No właśnie też miałem quest complete, nawet nie wiem za co.
A ja nie mam. A nie, miałem, miałem, miałem też.
Gdzie ja jestem?
W piździet i jeszcze dalej.
W wodzie!
No.
A to przecież wszyscy tu zaczynali w wodzie.
No.
<laughs> Nie wiem, ten mój serwer jest jakiś dziwny.
Rybki.
Mam troszkę małych lagów, jak widzę, co mi się czanki ładują, ale nie...
A ja właśnie nie mam. W ogóle.
O Jezu, w ogóle da się tu przejść?
To jest dziwne.
Da się przejść, chodź.
Zobaczcie, skoczyłem już.
Jaki lepszy koks niż ja przebiegł.
<laughs> O!
O, w mordę!
A ja żyję.
A ja mam paralotnie.
A ja żyję.
<laughs> A ja mam paralotnie.
<laughs> Nic. Dobra, czekaj. W stronę, w stronę, w stronę. Ogarnę mapkę.
Słońca. Nie, no czekaj. W stronę Crayon Castle myśmy tak szli, bo no, w stronę Crayon Castle.
Okej, no co tam?
Masz Crayon Castle?
E, no, mam, mam, mam.
Ty, gumiś.
Jest no...
Ty poek poeksp sobie na najsłabszych mobach, co?
Jak się... A, dobra.
Do tego czasu. <gasps> W mordę jeża!
<laughs> Strzelamy, strzelamy.
Żuki mnie na nawalają. O, ty silne one są dosyć.
Ja tam. Znaczy, no to
Nie no, ty, no.
Ale...
znaczy, no dobra.
Ale... Te, czanki gonią.
Je. No dobra, jeden, trzy, jeden, trzy. Kurczę. Świetnie.
Ty, a ciebie żrą te muchy.
Jeden. No już.
Znaczy no żuki.
<laughs> Zjadły. Już idę.
A no tak, dla ciebie one są chyba czerwone, nie? To tylko z jednym byś sobie Max poradził.
No. Gdzie? Kurczę. Nie ma.
Ja jak wbiję raz na ten serwer z trzydziestym levelem.
Mam coś dla Roge'a. <laughs> Ale ja jestem Roge'em.
O, fajnie. Gdzie jest moja latarka? Aha.
Ej, ja jestem Roge'em.
Aha, fa... Okej. Latarko, włącz się. Znaczy, fu.
Musimy wziąć sobie w końcu legendarną, legendarną lampę później, wiesz?
No. A co mi...
Bo ta lampa w ogóle świeci o wiele lepiej niż ta, co... Schrup!
Okej.
Znaczy, ja to schrupię, ale...
<laughs> Okej.
Ej,
Co mi moja miga?
A nie, to nic nie jest.
Ej, specjalny zadzwoń do niego.
O!
Czego mi moja miga? What the fuck?
Co ci twoja miga?
Ej, zadzwońcie do niego.
Moja miga mi meta. No.
Ej, zadzwońcie do niego, on, on mnie podexpi.
Kto?
I kogo?
Kolegę dodałem do konferencji.
A, no ja nie jestem właścicielem konfy.
Okej.
No kto chciałem.
Ja też... A ja jestem chyba, czekaj.
No to do niego. On ma dwa tysiące sto czternaście level, on nie podexpi.
To ja sobie...
O, to nas wszystkich może podexpi.
Jak tu jest menu?
<laughs> Ale to musi mnie w Hamachi dodać, a ja już nie mam miejsca na naleśniki.
<laughs>
Aha, no to chyba już nie. Czy go...
Nie no, dwa tysiące exp to wiecie co to będzie? To będzie po prostu bieda z nas. On pójdzie na jakieś moby, które mają pięć tysięcy, nie wiem, na, na, na jednego strzała razy piętnaście nas.
Ale nie uderzysz raz i już mamy ten expa.
No ja wy...
No ty, no, to fakt. Ale on cię raz y, machnie, to ty też dedasz.
<laughs>
<laughs>
O, jest Terracora City.
Za to jak on zbe...
Y, Terradora City.
Ale... Ciemno, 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 ciemno,
To ja...
Ciemne jak w...
ciemno.
Ty właśnie, Gumiś, leć do miasta, zrób nam dzień.
Nie!
Tak, przyszedł. Zrób nam dzień.
Idź na dzień.
<laughs> Prosimy.
Zrób nam dzień, bo tu ciemno. I w ogóle pet mi zniknął.
Hopsan. No mi też gdzieś pitnął. Czymś...
O, mam go.
Czekaj, te.
A, muszę go do wody zapakować.
A. A co, a ty twojego musisz i
Tera...
Tam byłem!
karmić?
Ty czekaj, gdzie jest to nasza... Nie, Terradora City, to tam byliśmy, nie?
No.
Tam był spawn. Dobra.
Żebym ja jeszcze w ogóle patrzył w tę mapę.
Gumiś, zrób nam dzień. Adam, zrób nam dzień.
No właśnie.
Nie mam gdzie.
No nie.
No bo zacznę skakać do tyłu plecami.
<laughs>
Ale gdzie jest madłem w ogóle.
Oj, chunk się nie wczytuje.
A, a, ja widzę tam światełko. W tunelu. Czy gdzieś w odległości.
No ja widzę tylko gwiazdy.
Nie, nie istnieje taka komenda.
Nie ma komendy dzień, musisz iść do miasta, do tak zwanego sklepu inn, czyli jakiejś tam no, noclegowni.
Nic. O!
Zapytasz tam gościa?
Możemy pójść spać.
O, nie no, spanie to nie, niech on nam, możemy sobie pumpkina upiec.
Dobra, to ja sobie ufnę.
Szukam miasta.
Pumpkina. Miasto masz na mapie, luknij w mapę.
Czy ja sobie mogę upiec łuk?
Nie istnieje.
Próbuj!
Nie wiem, bo tutaj właśnie mi się łuk wyświetlił, ale jednak nie umiem.
Nie, musisz przejść w inną kategorię. W ogóle zamiast...
Fuck, nie.
Jaka beka, zamiast rzeczy jadalnych mam twoją głowę.
Nie.
<laughs> Specjalny.
No, no ja dziękuję. <laughs> Ja nie chcę, żeby mnie chłopa.
Będziemy piec jakiegoś Janka.
<laughs> Czekaj.
<laughs>
Wiecie, to trochę zajmie.
Znaczy...
A co, gdzie ty jesteś? Jeszcze dalej i jeszcze dalej?
Żebyś wiedział.
Ja pierdzielę.
No...
Dobra, trudno, ale idź do przodu.
Wszedłem nie w tą stronę, to trzeba.
Idź do mia... Jaki?
<laughs>
O tak, lubię to. Gdybym mógł, to dałbym ci lajka. Gdzie ty nie śpi, chodź.
Padłem na twarz.
Bo cię moją, bo cię moją drugą lancą tą na bok. Dziwne w ogóle mam miecz, nie?
No, właśnie widzę jakieś, nie wiem, kurczę.
Ja Rogen grałem sobie.
Co to, co to jest?
To jest lanca.
Lanca. A nawet dwie chyba. A nie.
Nie, no włożyłem w nią trzydzieści dwa Iron Spirity, nie?
Podwójna.
A mogę spać w obozie?
Nie, masz iść do Inu.
Kurde. Gdybym jeszcze umiał się wspinać.
Śpię w obozie. Śpię w obozie.
Yy, Contrilem.
No właśnie wiem, ale kurczę.
Ale ci się zapodział, tak? Contril. O, mój wielbłąd gdzieś się zapodział.
<laughs> Mój piesek chyba ciśnie gdzieś tam w, w mroku.
A.
Biją mnie.
No.
O, nie wiem. E, twojego psa widzę, jak biegnę, y, patrząc do tyłu, ale swojego kamela nie.
Nie, ja swojego nie widzę. <laughs> Nie wiem, może mam...
W ogóle jak my daleko mamy do miasta, a to wszystko przez ciebie, gumiś. Gdyby nie ty, to byśmy dawno byli kaktus.
Twoja wina. Kaktus.
Are you
<laughs>
<laughs> dziewięć, dziewiętnaście, dziesięć.
fucking kidding me?
Weź sobie tę kaktusiątkę.
Are you fucking kidding me?
Nie no, kaktus!
<laughs>
Facepalm.
Czekaj, czekaj, czekaj. Siup!
Zdziób.
Głupie czanki jeszcze mnie biją.
Ja mogę...
Czanki?
Ło!
O, w ogóle właśnie zmieniamy biom za chwilę. Dobrze.
Czego on tak wolno... Aha, shift. Nie.
Jaki shift? A, no shift to się skradasz.
Czego on tak... A teraz się skradam czy <laughs>
O, co to? A, Devor coś tam. W ogóle to ma mordę na czole, jaka beka.
No właśnie.
E, gdzie tu trójka właśnie? Trójkę, zapomniałem gdzie jest trójka, wcisnąłem czwórkę.
Kopa! No kurczę, nie, nie zdążyłem.
No o, za późno.
Idę do miasta. Do
A.
O, dużo expa za nich nawet.
miasta.
Przy, przy, przeleciały.
Ale strasznie mam mało H P wychodzi na to. Nie, beka. Muszę jakiś lepszy armor sobie zmo zmo zmotać.
Mmm, palmy.
Zmołować, tak.
I kwiatki.
Obstrać.
Ta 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 ta. Ale mnie rylognęło do tyłu.
Heartflower? A nie, to jakiś badziew.
Zaraz mnie czanki zjedzą. No już nie czanki.
No to weź... A, no zjadły cię czanki, to masz doła trochę, nie?
No.
No to to jest... No ale ty, wyobraź sobie, że my nie mamy... O, teraz dopiero mam problem z chunkiem, widzę.
A ja nie mam.
O, place wait! Oh no! O, jest. Ja mam chunka, dobra, widzę ekran. Musi się nam wczytać chunk.
A mi się nie... A mi się kurczę czanki, no tak nie wiem.
Co jest Ares?
Normalnie.
<laughs> Mój pies wbił mi do pokoju i się patrzy, co ja robię.
Nie wiem dlaczego. Aha, a mój pies
On się zastanawia, z kim ja gadam.
Rudek. T, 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 t.
Ty, a czemu...
Fuck, no gdzie ja idę?
A czemu to jest las?
Ares, zejdź z parapetu.
Jest noc.
Ares, do siebie. E, sorry, ale pies mi wszedł na parapet.
O, Ares!
Owczarek niemiecki wilczur.
Mój... Mój kolega ma psa, który ten ma na imię
Parapet.
Ma na imię.
Ares. Ma na imię, wabi się Ares.
<laughs>
<laughs> Ale no wiesz, imię też może mieć.
Okej, to ja w tym czasie sobie zmienię na, mep na mepeta.
Ej, jak, jak, jak się brało rzeczy?
Okej.
To wspomniałem.
E!
E.
Spoko.
Nie, nie, że ja się pytam ciebie, tak się właśnie brało. E...
Ile ja mogę maksymalnie z, z, strzałami? Ja mogę maksymalnie wypuścić?
Ojejku, źle napisałem.
Impuls wytyfy.
No bo źle nazwałem Pimpusia, no.
What this is?
Pimpus. <laughs>
Pimpuś! Się czepiacie, Pimpuś!
A ja mam...
To jest Pimpuś, to jest mój wielbłąd.
Może od razu murzyn.
<laughs>
Nie, Pimpuś!
Murzynka.
A, Pimpuś. Coś chciałem powiedzieć, ale się zaciąłem.
Tanki, nie. Why are they?
O, chunk się znowu nie wczyta.
Co?
A w ogóle, patrzyliście na mapkę?
A ciemno w tym lesie.
W ogóle widzicie, gdzie są krzyżyki? <laughs> Jaka beka.
No.
Prawie daleko stąd, nie? Dobra, idziemy dalej.
Trzeba będzie z buta.
No fuck!
No.
Nie fuck, tylko... O, chunk.
Ciśnij.
O, i zeżar mnie chunk!
No i te, te, też mam tanka, też mam tanka.
Nie!
A...
Oj, coś słabiej was słyszę jakoś elektronicznie, ale to chyba wina mojego internetu.
No. Na moim internecie...
Da się.
Nie strzelaj do mnie!
Okej.
Da się grać.
Strzelam po ciebie.
Nie, no i tak mi nic nie zrobisz, nie?
No ja wiem. Właśnie, a tutaj w ogóle się da mieć P V P?
Właśnie nie wiem, fajnie by było, gdyby można było P V P, ale nie w stylu jakiś wolnym czy coś, nie?
P.
Jak nie wiem, na przykład w starych grach, że mogło się ba...
Na rundy.
No.
<laughs>
Da się na rundy.
I chunk mi się nie chce wczytać.
Dobiegnie, tylko nie na rundy, to najgorsze co może być.
Hmm.
Teraz pytanie podstawowe. Gumiś, jak daleko jesteś od miasta, żeby nam dzień zrobić?
Jestem dosłownie w mieście.
No to znajdź in, przybliż sobie mapkę.
Tylko nie mam tanków.
Właśnie.
Aha, przy, weź M, przybliż mapkę i wtedy masz legendę.
Wiem, właśnie jestem przy domku, tylko jestem przy tym, tylko że mam, nie mam czanków.
I wyświetla ci się ona normalnie.
Aha. No świetnie.
Aha.
Nie, nie lubię nocy.
Zalety serwera Hamachi.
A szczególnie w lesie.
Ja też, bo nic nie widać.
<laughs>
Nie, właśnie, las to nie, to nie dla mnie. Mi się od razu zacina w lesie. I czemu te czanki się tak długo wczytują? Te na pustyni szybciej. To prześcieje gumiś.
No. A ja za dużo w Slendermana grałem.
To ja zaś!
<laughs> O, jak jasno.
No bo... O! O tak!
Fuck yeah!
O.
Doszedłem!
E, no teraz już nie wiem, czy mam ci klaskać.
Fuck yeah! Level up!
Dobra, już jestem cicho.
Nie, no te doszedłem, przesadziłeś, wiesz?
Kurczę. W moim pokoju siostra śpi.
O, o, Heartflower.
Czyli? <laughs>
Aha, jak zwykle mi się zacięło, nie mogę tego podnieść.
Kwiatuszek.
<laughs> Trudno. Trochę potków mam, to...
A ja, a ja nie mogę podnieść.
Heartflower ile?
Naprawiłem dzień.
No ja też właśnie. Pewnie będziemy musieli reloga później zrobić.
Naprawiłem dzień.
No najwyraźniej. Zrobiłeś dzień.
Koks!
Naprawiłem słońce.
Ja nie mogę.
<laughs> Trzeci Heartflower, jak tak mogłem ominąć?
<laughs>
I czwarty Heartflower, nie!
A ja nie mogę ich wziąć.
Kamel!
Kurczę.
No sorry, chunk mi się tu ładuje źle.
Tak?
Dużo miałem do tego miasta, długo.
No wiesz, widzimy.
Drogę, drogę jaką przeszedłem.
Dobra, ja małą pauzę zrobię.
Okej, to ja sobie skoczę. No weź się.